Gdzie ty mnie targasz, gnoju jeden? Puszczaj mnie, grubasie! Aaaa!
Już nigdy stąd nie uciekniesz! Nigdy nie uciekniesz z mojego domu! <laughs>
Muszę uciec! I uda mi się uciec, <laughs> jak będę miał ile? 2,5 miliona siły! Przecież ja mam tyle siły, patrzcie! Mam 2,5 miliona! Dobra. Może jeszcze nie mam tyle. Ale zdobędę! A! On chce mnie złapać! Zaraz wam pokażę, jak zdobędę tą siłę. Potrzebuję tylko, żeby mnie nie widział i muszę sprzątnąć śmieci. O, chipsy! Szybko! Więcej śmieci! A, mogę tylko jednego śmiecia trzymać. I zobaczcie, co ja mam tu wykopane! Mam fabrykę! Szybko, śmieci do śmieciarki. Walimy młotkiem w śmieci. Teraz tu trzeba rozkruszyć wszystko. Stąd też wymieszać. I mamy proteinowego szejka. Ale będę miał mięśnie teraz. Patrzcie, piję szejka. Jeden siły mam. Ale idę go kopnę teraz. No i chodź tu. Chodź, cwaniaczku, chodź, chodź, chodź. A! Ła! To i mnie wykopał tu z powrotem. Ty gnoju, jeszcze ci pokażę. Tylko zdobędę 2,5 miliona siły. O, ale go pokonam, kopnę go i ucieknę. Szybko, śmieci, kolejne śmieci. No i dobra, dobra, najpierw jeszcze kloc. Ale tu kolejne śmieci. Rozbijamy je. Ale jaja. On coś tu ogląda. Siedzi na kanapie, wielki, gruby. I ogląda. Jak tu wskocz? Jak ja mam się tu... Wskocz tu! Trzymaj się tam! On ogląda mnie! Znowu spadłem, no. Ile teraz szejków mi wyjdzie? O! Jeszcze spina mam. Darmowy spin. Co będzie? Ja to mam zawsze szczęście. Ja mam zawsze szczęście! 5 minut podwójnej siły. Robimy szybko szejki. Mam 4 szejki i jak je wypiję? 9 siły! Ale rosnę! Pierwszy kolega jest za 1 siły. O, no wygląda na takiego, co by miał 1 siły. Skibidi toilet kolega. A tu są jeszcze siła, dobra, bierzemy siłę. Co ty tu robisz, koleżanko? Coś ty tu przylazła? Ty, to jest moja cela. Ja tu jestem przetrzymywana, nie ty. Siami stąd! Chciała uciec, żebym ja za nią robotę zrobił, ona by se uciekła. Moim tunelem. O nie, to ja będę silny. Ja będę miał 2,5 miliona siły. Kopnę go prosto w żołądek go kopnę i on się zeżyga i mnie wypuści i ucieknę. Tak, to jest plan. Szybko śmieci! Śmieci do kosza i... Co?
Co to jest? Czemu ty śpisz? Wstawaj, gówniarzu! Ale dostał patelnią. Teraz już wiem, czemu trzeba mieć siłę na nich, <laughs> żeby ich pilnować. Kolejny pracownik. O, elegancko! Kolejny ile siły? 10! A ja mam już 0. Zabrali mi siłę, dziady. No i dobra, popracuję sobie też. Ciekawe, ile teraz szejki dają. Mamy aż 3 i 3 dają mi 9! Zaraz będę jak Hulk. A jak będę miał 50 siły, to będę mógł zniszczyć te drzwi. <gasps> Ja muszę się dowiedzieć, co jest za tymi drzwiami. Szybko trzeba się wziąć do roboty. Wypijamy 6 drinków proteinowych. 18 siły. Zatrudniamy kolejnego ziomka. A tylko mi zaśnij. Ja mam nadzieję, że wy też nie śpicie. A żeby mi to udowodnić, musicie szybko kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Potem już patelnia czeka na takich, co nie klikają. O, 2 razy więcej siły. Tylko dlaczego ja tylko Aha, ja mogę zbierać zdechłe szczury i zdechłe ryby, to one... A, bo z nich są szejki. Zdechły szczur ma najwięcej białka. Nie no, a ci dalej śpią, bo łapki w górę nie kliknęli. Ej, wstawaj! Nie no, kolejny, ja ci dam. Co, za mało wam płacę? Dobra, no nie płacę im, nie płacę, ale słuchajcie, od dzisiaj mam dobry dzień. Od dzisiaj będę wam płacił 2 razy więcej.
A szefie, a ile to jest 0 razy 2?
No, dalej 0, ale już 2 razy większe 0, więc macie lepiej, macie i się wziąć do roboty. Nie ma co się cackać, trzeba zatrudnić kogoś, kto będzie te śmieci mi przynosił, bo ja stracę całą siłę, jak ja będę to nosił. O, on mi teraz będzie nosił śmieci. Nie no, a oni se poszli dalej spać, ja nie wierzę. Ja zaraz oszaleję! Gówniarze jedne. A, bo oni energy drinka chcą za 200 robuxów. 199 robuxów na energy drinki trzeba wydać, żeby gówniarze nie spały. No, ile wy macie lat, ja się pytam? Dzieci nie mogą takich rzeczy pić. Jeszcze patrzcie, co te dziady tu narysowały. Pomocy, chcemy uciec. O nie! I ucinam wam podwyżkę i nie będziecie zarabiać już 2 razy więcej. I znowu zarabiacie 0. O, jeszcze ja tu za was będę pracował, ta. Nie ma co się cackać, podwójna siła na godzinkę. Bo coś tu czuję, że tu ja całe życie spędzę. Ale zara odblokuję, rozwalę te drzwi, rozwalę. Tak wlecę, tak skopa. Kopię się nogą, ale ja kopnę rękami. 10 szejków, teraz wypiję. Ile siły, ile 42 siły! Tak jest! I dawaj kolejnego ziomka. I oni teraz tu sami będą mi robić wszystko. No i elegancko, jak tutaj fabryka tak będzie działać, to zaraz zarobimy 2,5 miliona siły. I wtedy tego dziada rozwalę. W sumie to już bym go... Idę go kopnąć, idę go kopnąć. Ale cię kopnę, dziadu, kopnę cię. A!
Ała! Znowu mnie gnój kopnął silniej, no. Co, myślisz, że jak jesteś grubszy, to jesteś silniejszy? O, czekaj. Tylko wygrzebię ze śmieci więcej szejków. O, bierzemy kolejne szejki. 66 siły. I teraz rozwalamy te drzwi. I skopa z pięści. Wściekłe pięści. Ha! Mówiłem, że skopa pięścią zrobię ręką. O, co tutaj będzie? Dowiemy się, jak wszystkie szejki wypiję. 90 szejków. To jest więcej niż ja bym teraz chciał 90 herbat wypić. Pijemy teraz nasze szejki, <laughs> 96 naraz, 400 siły! Więc tu jest kolejna taśma. Ja od razu mogę kolejnego zioma zatrudnić i kolejnego, kolejnego. No i na ostatniego mi nie starczy, no super. 250! Kto to zwariował na tyle, no? A jestem ciekawy chociaż, czy to więcej da. Uwaga, bijemy w kamienia i pijemy z 50 na 65! 15, 1 daje. I to jeszcze tu nie ulepszyłem. A, bo mnie na razie i tak nie stać, no tak.
Later.
Ale teraz już mnie stać, więc jeżeli tutaj ulepszymy za 75 siły i zrobimy kolejnego szejka, to ten daje z 38, 61, 38 minus 61 to będzie jakieś... No na pewno więcej niż ostatnio. Pani od matematyki, proszę mnie nie bić. Ale tu tą pierwszą fabrykę też nie ulepszyłem. I oni jeszcze szybciej mogą. Ale jaja, 10, 13, 8... <gasps> Na maksa! I jeszcze szybkość teraz. Ja cię kręcę. Czyli co oni teraz robią? Ale jaja, jak szybko! 2 sekundy tylko. I to mi... Ale ja już tu dużo mam. I teraz już mam też 250 siły na ostatniego. Ha! Pracować, dziady! Zaraz się stąd wydostaniemy. A tu też ktoś inny napisał, że chce pomocy. I to chyba GigaChad. Uwięzili GigaChada nawet w ścianie, widzicie to? Nie martw się, gościu. Ja będę silniejszy od ciebie. Ja dam radę pokonać tego bydlaka śmierdziela. Chodź tu, gnoju, kopać i zasadzę zaraz. Wypuść nas wszystkich, ale już powiedziałem... Nie. Ała! Poczekaj, niech mi 2,5 miliona siły. Oj, poczekaj. Tu się uzbierało 30 szejków i 270. A po co jest DJ Khaled w ogóle? Ej, ja też chcę go zatrudnić. Będzie robił muzę. Tak jest, jazda, jazda. Dawaj go, zobaczymy, co on da. O, siema. O.
Another one.
Ja cię kręcę, on mnie motywuje, żebym miał więcej siły.
Ale idzie masa! Siła! Masa! Kiełbasa? Brak! Kaktusa chciałem powiedzieć, kaktusa, na pewno chciałem powiedzieć kaktusa. Co ja miałem tu zrobić? Tak, upgrade'y, na pewno upgrade'y. Pyk, pierwszy, drugi. Ja cię kręcę, DJ Khaled, co mi zrobił. Od razu na maksa lecimy. Przecież ja go zaraz pogram, ja mam 2000 siły już. Tu są proteinowe szejki, jak ja je wypiję z 2000... 4000 siły! Dobra, od razu, patrzcie. Rozwalamy drzwi, uwaga! O, się zacięło przez chwilę. Jo, ale dywan fajny w ogóle. No i co my tu możemy zrobić? No oczywiście zatrudniamy jak najwięcej. Jeszcze, halo! Ty, jestem za biedny. Ty, DJ Khaled, coś się nie starasz w ogóle. Dawaj, proteinowe szejki. Więcej! To już wszystko wymaksowane. W drugiej też. I kolejny pracownik. Jazda, jazda mi z szejkami. Ile mi jeden daje? Uwaga. A nie dowiem. 2200, 2400. Jo, to można przyspieszyć im to. I jeszcze, jeszcze tu. I tu. Ja cię kręcę, da zara uciekniemy, ale jaja. O nie, tam jest mój obrazek. Halo, tam jest mój obrazek. Widziałem, jest mój portret. Tam jest napisane mój najlepszy przyjaciel. Aha! I ten gruby gościu, A, bo on myśli, że jestem jego najlepszym przyjacielem, tak? Tak się przyjaciół traktuje, gnoju! W piwnicy się trzyma ze śmierdzącym kiblem i... A nie, nie ze Umył mi kibel, nie jest śmierdzący. Dziękuję, jesteś kochany. Mój najlepszy porywacz, najgrzeczniejszy na świecie. Kocham cię. Ale prześcieradło już nie wygląda na umyte. Prześcieradło wygląda tragicznie. Jakby to moja babcia powiedziała, nic tylko jeszcze tutaj nas... No narobić na środku, no! Ile tu siły przyjdzie? 48... 10 tysięcy! Ja jeszcze tych nie wypiłem. 20... Dobra, najpierw trzeba zrobić upgrade'y. Są na maksa. Pyk, pyk. O, ja cię kręcę. 6, tutaj... Tu się nie da, ale to jest szybkość, ale mamy tu na maksa. Wypijamy 30 szejków i mamy 12 tysięcy siły. Nie ma co się cackać, od razu rozwalamy kolejne drzwi. Yeah! Jest siła. Co to jest za noob? To jest silny lub niebezpieczny, bo jest chyba jak wąż rzeczny.
Jest niebezpieczny.
No i co? No trzeba pozatrudniać kolejnych, no. Ale już tak rośnie siła, że zaraz to... Pokonam dziada, pokonam dziada! O, a tu jest w suficie pan Elon Musk w ogóle. Dzień dobry, panie Elon Musk. Ma pan pożyczyć 5 zł, bo pan ma dużo pieniędzy. Nie odzywa się, nie wiem czemu. Od zawsze wiedziałem, że bogaci ludzie są jacyś dziwni i mało gadatliwi. I czas na broń ostateczną! Automatyczne picie białka. O, autokolekt protein, proszę bardzo! I teraz samo będzie się piło. 16 tysięcy, 17...
Ale dużo. GigaChat, pomogę ci stąd wyjść, zobaczysz.
Dzięki, ziomek, nie mogę się doczekać, aż wrócę na siłownię.
Będziesz machał ciężarkami zaraz znowu. Tylko poczekaj, nas wyciągnę i tu trzeba upgrade'y zrobić. A to jest na maksa. Dobra, jeszcze tu. Szybciej, szybciej do roboty. O, 2 sekundy, to mi się podoba. Ja cię kręcę, ja już tutaj mogę rozwalić, a ja jeszcze potrzebuję tu. Nie no, najpierw potrzebujemy pozatrudniać kolejnych. Halo, bo ja jeszcze tutaj. Ile ten shake daje? Dawać, dawać do roboty! Gnoje. No ile tu się czeka, no halo, rób tego szejka, mieszaj. Dobra, mamy 3. Aha! Ja zapomniałem, że to mi się samo terapia, ja chciałem głupi to wypić, bo... No głupi, no głupi. No. Od zawsze wiedziałem, że matka mnie okłamywała. Ona mówiła, że jestem mądry. Kłamała! Dawaj, 22 tysiące, rozwalamy te drzwi. Chyba że najpierw zrobimy tu upgrade'y i będzie teraz siła jeszcze szybciej leciała. Easy na maksa zrobione. Ja mam już 125 tysięcy siły. Zaraz będzie milion! Jedna na milion na całe życie. Dobra, cicho, cicho. Rozwalamy kolejne drzwi. O, ole jaja, jak ten pokój już wygląda. To jest jakiś fajny gamingowy. Dobra, tu jest wyjście. Normalnie zaraz wyjście. Aha, 40 tysięcy, 50 tysięcy! No to już jest przegięcie pały, jak nic. Ja tu nie będę darmozjadom tyle płacił, ja wolę sobie sam to zrobić. Dobra, żartowałem, już się napracowałem. Ile? 60 tysięcy kolejny. Oszaleli. Niech będzie tym darmozjadom 60 tysięcy. Wszystko po to, żebym się stąd wydostał w końcu. To jeszcze kotek jest Maxwell. I ten dziwny gościu, nie wiem kto to jest. Na szczęście upgrade do 1,5 razy nie jest taki duży. No i co, teraz to już chyba tylko czekać, nie?
2,000 years later.
I minęło 10 tysięcy lat! I mam 4,5 miliona. Nawet Karolcia mi pomagała, moja żona kochana. Idziemy w końcu pokonać tego dziada! Ha! Wyjdziemy stąd! W końcu stąd wyjdę, nie będę musiał tu siedzieć już! Tak jest! O, uwaga, uwaga, zobaczcie, jest! Ucieczka za 2,5 miliona siły! Cebulsonn niszczyć! Cebulsonn miażdżyć! Za dużo się Hulka w dzieciństwie naoglądałem. <laughs> Okej, uciekamy! Pokonać dziada!
You're not in your room.
No, nie jestem w pokoju, bo przyszedłem cię teraz pobić. Ho, ho, ho. Co, ze mnie się śmiejesz?
Beat me.
Tak, mogę cię pokonać. Chodź tu. Uuu! Matrix! Dobrze! Tak jest! Wykopałem dziada! Udało mi się uciec!
Co? Zaraz. To gdzie? To czemu ja tu znowu jestem? A, bo mnie znowu złapał. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.